Hej, z tej strony Madziof. Dzisiaj zapraszam Was na ulubieńców kosmetycznych. Wiecie, że u mnie nieczęsto takie filmy się pojawiają, ale jak się już pojawiają, to naprawdę z super perełkami. Więc dzisiaj taki filmik mam dla Was. Jeżeli chciałbyście zobaczyć więcej filmików właśnie z serii ulubieńcy, jeżeli chciałbyście poznać moje polecenia, no to zachęcam Was do odkrycia playlisty. Playlistę zostawię Wam tutaj. Na playliście zawarłam wszystkie właśnie te moje polecajki kosmetyczne, więc już nie przedłużam. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję i przejdźmy do filmiku, przejdźmy do polecajek, do fajnych kosmetyków, które warto kupić, warto przetestować, które u mnie się sprawdziły. Zaczniemy od pielęgnacji. Pierwszą rzeczą, która się u mnie super sprawdziła, jest to peeling. Peeling z Be Beauty, z arbuzowym, możecie sobie zobaczyć, on jest do kupienia w Biedronce, jest to marka biedronkowa, bardzo przyjemny, ładnie pachnie, fajnie się sprawdza, dobrze peelinguje skórę, jak możecie zobaczyć, no jest już troszeczkę zużyty, tego zużycia tutaj trochę jest, oj, coś tutaj pękło. Opakowanie może, a może po prostu ta oklejka z wierzchu zeszła, bo maltretujemy go cały czas. Ja i mój syn używamy go ciągle, więc no głównie przez zapach, głównie przez to, że fajnie wygląda, głównie, że dobrze się sprawdza i robi to, co ma robić. Po prostu peeling mechaniczny, więcej na ten temat chyba już <laughs> nie muszę mówić. Kolejna rzecz, która się u mnie świetnie sprawdza, to jest krem do rąk. Krem do rąk Silky Butterfly z marki treaclemoon. Marka treaclemoon nie jest dostępna w Polsce, można ją kupić w niemieckich DM-ach. Ja ją kocham i uwielbiam i ubóstwiam wszystkie jej zapachy i wszystkie jej limitowane edycje. Teraz jest moim numerem jeden, jeśli chodzi właśnie o niemieckiego DM-a, bardziej nawet niż Balea. Balea troszeczkę się skiepściła, jeśli o to chodzi. Więc krem do rąk o pięknym zapachu, takim czystym, o zapachu takiej bawełny, świetnie się wchłania, bardzo dobrze nawilża. To wchłanianie, słuchajcie, żeby wam nie skłamać, dosłownie 5 sekund. Nakładam na dłoń 5 sekund, kremu nie ma, a czuję naprawdę fajne nawilżenie bez uczucia lepkości. No jest to po prostu dla mnie ideał. Ideał. Kolejna rzecz to do włosów, coś do włosów. Mam tutaj Protector Frizz Control z teknia. Proszę bardzo, już jakiś czas temu kupiłam takie płyny do temperatury, do chronienia włosów przed temperaturą. Tak, jest tutaj informacja, że Heat Spray for Frizzy Hair. Opieprzyła mnie <laughs> moja fryzjerka, że po prostu nie używam takich specyfików do włosów, a prostuję włosy, a mam rozjaśniane włosy, więc one potrzebują tej ochrony, więc stwierdziłam, że no to dobra, to jedziemy z grubej rury. Zamówiłam dwa spraye takie fryzjerskie i ten sprawdza się przegenialnie. Oprócz tego uwielbiam jego zapach. Uwielbiam jego zapach, taki właśnie typowo fryzjerski, taki typowo odświeżający, taki no właśnie jakbyście wyszły z salonu fryzjerskiego. Super się sprawdza do wszystkiego, do maseczek, do odżywek, do jakiegoś olejowania, zawsze go używam, świetnie naprawdę się sprawdza. Sprawia też, że te moje włosy nie są bardzo napuszone, no zobaczcie, one to teraz są drugi dzień. To jest ich drugi dzień, to nie są po prostu na świeżo, ale one się błyszczą, one są po prostu, widać, że no widzę tą różnicę. Po prostu widzę tą różnicę, nawet po najgorszej odżywce, nawet po najgorszym shicie, jaki użyję na włosy, który mi się nie sprawdza, jeżeli użyję tego sprayu, no to jest wszystko w porządku, więc bardzo Wam polecam. Teknia Frizz Control Spray do włosów przeciw temperaturze. Kolejny ulubieniec właściwie to już kapinka, kapinka na samym dnie. Face Boom Sebum, matujący, normalizujący żel do mycia twarzy. On tutaj trochę jest taki utytłany. Trochę utytłany, także Wam go tak pokażę trochę z dalsza. No została odrobinka, za chwileczkę wyląduje w denku. Jeżeli macie ochotę zobaczyć projekt Denko, to informuję, że z Insta Stories został przeniesiony na vloga, więc na vlogach pojawia się projekt Denko. Zapraszam, linka Wam zostawię tutaj do ostatniego Denka na kanale vlogowym. No i on tam też wyląduje zapewne. Bardzo przyjemny, bardzo ładnie oczyszcza. Jedyna taka maleńka rzecz, która mnie w nim wkurza, to to, że on się ślizga. Ślizga się po twarzy, ciężko mi go zmyć, ale wybaczam mu, bo pięknie oczyszcza skórę. Skóra jest taka świeża, taka właśnie super oczyszczona, nie spięta. Bardzo go lubię i zapach, i wszystko. Naprawdę, naprawdę super, super żelik, więc na pewno po niego jeszcze sięgnę nieraz. No i pompeczka, wiadomo. Dwie rzeczy z kolorówki, które mam, dwóch ulubieńców. Pierwszy to podkład z It Cosmetics. Moje odkrycie tego roku i prezent od mojej siostry. To jest właściwie to krem. Krem CC z 50. I muszę Wam powiedzieć, że on wcale nie działa jak krem CC. On działa normalnie jak podkład. On pod spodem ma chyba pompeczkę, tak, taka trochę ufytłana. Działa jak podkład, ale trzyma się na skórze świetnie.
Krem CC dla mnie ma nadawać skórze lekki koloryt, ma lekko, nawet nie wygładzać, ale po prostu ten koloryt wyrównywać i to jest wszystko. On ma naprawdę grube krycie moim zdaniem. Ja jego używałam na jakieś wyjścia większe, kiedy nie chciałam po prostu tej twarzy, można by powiedzieć, pokazywać, chciałam zrobić maskę na twarzy, to używałam jego. Kiedy było naprawdę gorąco i kiedy bałam się, że mi ten makijaż spłynie, to używałam jego. Więc naprawdę bardzo Wam polecam na gorące dni, kiedy potrzebujecie mieć maskę na twarzy, na przykład gdzieś tam, nie wiem, na wesele, na jakąś imprezę wieczorną, kiedy rzeczywiście potrzebujecie, żeby ten makijaż trzymał się na miejscu. To jest super, to jest super. No jest ten filtr dodatkowo ochronny, on Wam nie zjedzie, nie odklei się, nie sfrunie po prostu, a ja jestem osobą też, która lubi dotykać twarzy, jestem osobą, która lubi sobie przecierać też tą twarz, no może nie jakoś tak chamsko, ale po prostu gdzieś tam czuję, że coś tam się przetłuszcza, więc dotykam sobie lekko chusteczką. No wiadomo, że jeżeli chusteczka, a nie bibułka matująca, no to ten podkład schodzi. On bardzo mało schodził, więc nie robiły mi się żadne plamy, nie robiły mi się żadne przetarcia, nie robiło mi się praktycznie na nim nic i naprawdę trzymał się jak kamień. Zamierzam go używać właśnie i trzymać na lepsze jakieś wyjścia, na lepsze imprezy, bo naprawdę można powiedzieć, że jest niezniszczalny. Jest niezniszczalny również jeśli chodzi właśnie o gorąc, jeśli chodzi o tą pogodę upalną, to naprawdę ani rusz, ani rusz z twarzy. Bardzo, bardzo super, bardzo świetny podkład, ale nie sprawia, ale nie jest to krem CC, od razu wam mówię, rzeczywiście, no moja siostra mi go dała dlatego, że <laughs> nie był kremem CC, dlatego, że nie był takim lekkim pigmencikiem, tylko po prostu był maską, ona tego nie potrzebowała, więc... Ale gdyby tylko była informacja, że jest to podkład normalny, zwyczajny, no to czemu nie? Kolejna rzecz z polecajek, już chyba ostatnia, to jest maskara, tusz do rzęs z Bell Wow Crazy Volume Mascara, na pewno ją znacie, do kupienia jest w Biedrze. Kupiłam tak zupełnie spontanicznie, nie sprawdzając informacji na ten temat. Pokażę Wam, jaką ona ma szczotę. Szczotę ma silikonową. Dawno nie miałam szczotki silikonowej i uważam, że bardzo ładnie rozdziela rzęsy. Bardzo ładnie rozdziela i maluje rzęsy. Dzisiaj mam też pomalowane oczy właśnie, rzęsy właśnie tą maskarą, używam jej cały czas. Wielki plus za to, że mi się nie odbija, bo mam też drugą nową maskarę, która niestety Niestety, ale odbija się pod oczami. Na razie więcej o niej Wam nie powiem. Jestem w fazie testowania, sprawdzania, dlaczego to robi i czy przy każdym makijażu odbija ten tusz. W każdym razie ten jest genialny, za małe pieniądze. Naprawdę, naprawdę dobrze doczesuje te rzęsy i dojeżdża do nawet najmniejszych rzęsek, więc jest no ekstra, ekstra. No tak niewiele trzeba. No. I to jest wszystko, jeśli chodzi o ulubieńców kosmetycznych moich. Zazwyczaj przychodzę tutaj do Was, kiedy uzbieram 5 sztuk. Tym razem uzbierałam 6. Jest jak najbardziej na plus. Jest jeszcze sporo rzeczy, które testuję, nad którymi się zastanawiam. Sporo rzeczy do włosów, które ostatnio kupiłam, więc na pewno będę się do Was jeszcze zgłaszała za jakiś czas z ulubieńcami. Dajcie mi znać, co Wam się ostatnio sprawdziło najbardziej. Polećcie mi coś, doradźcie mi coś, wpiszcie w komentarzach, jak najbardziej na tak. Ja sobie to wszystko spisuję na listę. Jak jestem tylko gdzieś w sklepie, to wiem, już mam po prostu w głowie gdzieś ktoś coś kiedyś polecał, zabieram ze sobą, więc bardzo chętnie poczytam Wasze polecajki. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję, jeżeli ulubieńcy Wam się podobają. To jest też taki szybciutki filmik z takim przekazem, prostym przekazem, po prostu fajne rzeczy. Jeżeli jesteście w Biedrze i zastanawiacie się, czy wziąć ten tusz, no to weźcie. Jeżeli jesteście w Biedrze i zastanawiacie się, czy wziąć ten peeling, no to weźcie, bo jest super, bo jest naprawdę super i nie ma się co nad tym zastanawiać. Ja to mówię, ja to polecam po prostu, więc zapraszam też na mojego vloga. Pamiętajcie o tym, że na vlogu są już projekty Denko, jest projekt Denko przeniesiony, taki po prostu luźny, taka luźna pogadanka, opowiadanka, można powiedzieć, o kosmetykach zużytych. Przeniosłam też serię filmową i książkową, jeżeli lubicie takie tematy, no to zapraszam Was również tam. No i życie, takie życie codzienne po prostu na vlogach, to co dzieje się u nas na co dzień. Więc na dzisiaj to wszystko. Ja się z Wami żegnam. Cześć, pa!